Cześć wszystkim! Dzisiaj wypróbujemy super trend internetowy. Taką fajną zabawę ze sztuką w ciekawy sposób. Mówię Wam, to jest naprawdę fantastyczne! To nieprawda, nie słuchajcie jej! To jest beznadziejne! To się jak glona trzyma akwarium! Co ty robisz? Gdzie? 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 Na Instagramie często pojawiają się fajne trendy artystyczne. Tym razem wyczaiłam zabawę o nazwie Narysuj to w swoim stylu, gdzie artysta wstawia na swój profil pracę z takim oto podpisem i kto chce, może wziąć udział i narysować właśnie taki rysunek tylko w swoim stylu. Niektórzy zmieniają pozę postaci albo jakieś inne rzeczy modyfikują i to jest jak najbardziej mile widziane. W nagrodę autor tej oryginalnej pracy wybiera kilka takich, które mu się podobają najbardziej i wstawia je do siebie na profil, oczywiście podpisując tych twórców. No to ja postanowiłam wziąć udział w tej zabawie i spróbować swoich sił. Pierwszy raz od dawna rysując porównuję się do innych artystów, bo tak to zawsze tworzę sobie swoją własną sztukę i nie oglądam się na innych, a teraz mam okazję przyjrzeć się różnicom, no i tak przeanalizować to. Najfajniej jest na końcu zobaczyć w ogóle cały ten przekrój prac, które przedstawiają to samo, ale w inny sposób. I to tak fajnie pokazuje, że my jako artyści różnimy się bardzo między sobą i też nasza sztuka się różni, ponieważ mamy różne upodobania i różne pomysły. Te różnice są fajne. Nie ma w ogóle najmniejszego sensu się wartościować, że ta praca jest lepsza, ta praca jest gorsza, bo one są po prostu różne. Musicie pamiętać, że w twórczości oprócz efektu końcowego jest również bardzo ważna droga, którą się pokonało. Z każdym kolejnym rysunkiem uczycie się czegoś nowego. A rysując czyjąś pracę tylko swoim własnym stylem, nie dość, że możecie się nauczyć nowych rozwiązań, na przykład kolorystycznych, albo nie wiem, rysowania nowych dodatków do ubrań, ale też myślę, że przede wszystkim możecie to potraktować jako taki zupełny relaks, ponieważ możecie zluzować swoją głowę, gdyż nie musicie tym razem już wymyślać, tworzyć koncepcji na rysunek i tak dalej, bo to wszystko już macie gotowe. Po prostu sobie to rysujecie tak na chillu własnym stylem. Bardzo polecam Wam takie ćwiczenie. Mi się ono naprawdę podoba.
To były pozytywne założenia tego wyzwania. A jaka jest rzeczywistość? <laughs> Uważam, że to jest ważne, żebym Wam o tym powiedziała, bo pewnie dużo osób będzie miało taki problem, bawiąc się przy tym trendzie albo przy jakichś innych sytuacjach. Siadając do rysowania, byłam bardzo podekscytowana i cieszyłam się tym, tylko że im dłużej rysowałam, tym było coraz gorzej. Wiedziałam, że w tej zabawie bierze udział dużo artystów i widziałam ich pracę i niektóre były naprawdę, naprawdę genialne. I kiedy zdałam sobie sprawę z tego, że ten główny artysta wybierze kilka najlepszych prac, to w mojej głowie przestawiła się jakaś wajcha, bo sobie pomyślałam, aha, czyli to jest konkurs. I moja taka bardzo współzawodnicząca strona się odezwała. Zaczęłam sobie myśleć, muszę narysować genialną przeróbkę, żeby moja praca została zauważona. I to spowodowało, że zaczęłam taką dużą presję na siebie nakładać. A kiedy zaczęłam zauważać, że nie do końca wychodzi mi jakoś zjawiskowo i fenomenalnie, tylko po prostu zwyczajnie, no okej, ładnie, ale nic takiego niezwykłego w tych pracach nie ma, to naprawdę zaczęłam się mocno demotywować i myśleć sobie, kurde, mój styl nie jest w ogóle wyjątkowy i tak naprawdę słabo rysuję, ja nie mam szans w porównaniu z tymi innymi artystami i tak dalej. Zaczęłam się tak nakręcać, nakręcać, nakręcać. I w ten oto sposób uciekła mi cała radość z rysowania i ja doskonale wiem, że człowiek nie powinien się w ten sposób nakręcać, tak nastawiać, ale nie potrafiłam w ogóle nic poradzić na to. Zaczęłam się czuć z rysowaniem po prostu źle. I czemu Wam to mówię? Pewnie dlatego, że prawdopodobnie kiedyś też się tak poczujecie, kiedyś się tak czuliście, albo może czujecie się tak teraz. Chcę Wam powiedzieć, że takie momenty to nie jest nic dziwnego. Każdy artysta przez to przechodzi i ma takie chwile zwątpienia w swoją sztukę. Ważne jest, aby w takich sytuacjach szukać rozwiązania, żeby przestać się czuć tak źle. Na mnie pozytywnie działa odpoczynek, czyli najpierw kończę rysunek. Ja zawsze, zawsze dokańczam, ponieważ nigdy nie wiadomo, czy efekt końcowy mnie nie zaskoczy. Trzeba sobie dać tą szansę, ale jak już skończę, to robię sobie przerwę na jakiś czas i staram się ułożyć w głowie drogę do lepszego samopoczucia. Czyli mówię sobie, że niezależnie od tego, czy to jest konkurs, czy nie, to ja tworzę dla siebie, ponieważ lubię to, a nie dla innych, nie na pokaz. Nieważne, czy jestem lepsza od innych, czy inni są lepsi ode mnie, ponieważ to jest kwestia indywidualna. Nie ma czegoś takiego jak najlepszy artysta, bo ludziom się podobają różne rzeczy i nie ma takiego o jednego najlepszego na świecie.
Czyli zawsze się muszę zatrzymać w momencie, kiedy moje myślenie idzie w kierunku ten artysta jest taki, taki, tu sobie można wkleić dowolną rzecz, a ja jestem... Nie, tu się trzeba zatrzymać. Nie, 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 nie. Czasem człowiek wpada w taki wir demotywacji i jedyne, co pomaga, to zdystansowanie się. Dobrze, że są osoby, które mają lepszy skill, kunszt, warsztat, <laughs> czy jakkolwiek to nazwiecie. Jeżeli się nie poddam, to ja kiedyś też będę taka dobra jak te osoby, które podziwiam. Może teraz źle się czuję, ale doświadczenie czegoś mnie uczy. I to jest dobre. To jest dobre. Dobrze powiedziane, moja droga. Trzymaj się tam! Opowiedziałam Wam o dwóch stronach patrzenia na to wyzwanie. Uprzedziłam o ewentualnych skutkach ubocznych. Dlatego mam nadzieję, że wiedząc to, będziecie wiedzieli, jak się nastawić, a jak się nie nastawiać, jeżeli podejmiecie decyzję, że chcecie wziąć udział w tej zabawie. Czyli nie skupiać się na tym, że to jest w pewnym sensie konkurs, tylko na tym, że to jest dobra zabawa. Aha! I też pamiętajcie, że to często nie wykonanie, tylko fajny pomysł wygrywa. Jeżeli trochę popracujecie głową i spróbujecie narysować obrazek w nieco inny sposób, to może to właśnie zadziałać na Waszą korzyść. Dobre pomysły są zawsze doceniane i zapamiętywane. Tak, ja Was mimo wszystko do tego zachęcam, bo na pewno wyciągniecie jakąś lekcję z tego doświadczenia, a to jest zawsze na plus. Na moim Instagramie Olsikowa dodam dzisiaj pracę, którą będziecie mogli narysować w swoim stylu. Od dzisiaj przez miesiąc będziecie mogli brać udział w zabawie, tylko że trzeba mieć konto na Instagramie. Trzeba użyć funkcji dodaj wiele zdjęć i jako pierwsze zdjęcie wstawić ten rysunek, który zrobicie, a jako drugi ten mój oryginalny, żeby była możliwość porównania. Pamiętajcie, żeby mnie na tym zdjęciu oznaczyć, a oprócz tego w opisie wstawić hasztagi olsikowa patrzy i hashtag draw this in your style. Po miesiącu wybiorę 8 prac, które spodobają mi się najbardziej i wstawię je do siebie na Instagram i oczywiście podlinkuję do Waszych kont instagramowych. Macie na to miesiąc.
Z racji, że ta zabawa z moim rysunkiem jest tylko dla osób, które mają Instagrama, to dla całej reszty na za tydzień chciałabym, żebyście narysowali swoim stylem jeden z tych rysunków, które pojawiły się dzisiaj. No i pamiętajcie, żeby się podpisać. Te swoje rysunki wysyłajcie na olsikowa@gmail.com. To już wszystko na dziś. Widzimy się za tydzień w czwartek o 17:45. Trzymajcie się i pa, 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 pa!
You go out for something you wanted, 'cause everything's the same. You waste away everything you find.